Witam. Pewnie nie lubicie siedzieć w domu, jak za oknem piękna wiosna, słońce i kilkanaście stopni ciepła. Ja tego nienawidzę. Dla mnie to prawdziwe tortury. Mamy teraz najbardziej spieprzony początek wiosny w całym moim życiu. I jestem na tą sytuację, delikatnie mówiąc, wkurzony. Do tego czekają nas teraz chude lata. Wielu ludzi straci pracę. Wielu ludzi zamknie swoje firmy, na które niejednokrotnie pracowali całe życie. I prawdopodobnie ogromnie wzrośnie w Polsce liczba ludzi, którzy będą w najbliższych latach żyć poniżej progu ubóstwa. Należy sobie teraz zadać pytanie, kto jest temu winien? Kto jest temu winien, że musisz teraz gnić na chacie, a twoja przyszłość stała się niepewna? Kto jest winien chorobie i śmierci tak wielkiej i wciąż rosnącej ilości ludzi? Chcesz wiedzieć, kto jest temu winien? Dobrze, ale zacznę od początku. Najpierw był Marks, który wymyślił najbardziej zbrodniczą ideologię w historii świata. A potem byli wdrażający ją w życie mordercy. Lenin, Stalin, Mao i pomniejsze Ho Chi Miny, Pol Poty i Kimy. W każdym kraju, w którym zagnieździł się komunizm, schemat był podobny. Najpierw mordowano miliony obywateli, tylko po to, by potem okazało się, że to gówno nie działa, więc następowała katastrofa gospodarcza, głód i upadek. Komunizm nigdy nie działał. Nie działa i nigdy nie będzie działał. Ale świat niestety nie wyciąga wniosków ze stu lat historii. Więc na szefa W H O wybrano komucha z Etiopii. Robić z komunisty szefa Światowej Organizacji Zdrowia to jak zamknąć małego Jasia w stodole i dać mu do zabawy benzynę i zapałki. To się po prostu musiało skończyć tragedią. Szkoda tylko, że w tym przypadku tą podpaloną stodołą jest cały świat. A więc wielkie i wspaniałe W H O, niegdyś wielki autorytet, Światowa Organizacja Zdrowia, której celem kiedyś chyba była walka z chorobami i monitorowanie tych chorób oraz tego, jak się rozprzestrzeniają, szczególnie te najgroźniejsze, by nie dopuścić do epidemii i alarmować świat o tym jak najszybciej. Tak może było kiedyś, ale odkąd udał się tam komunistyczny marsz przez instytucje i na czele W H O posadzono komunistycznego rewolucjonistę z Etiopii, W H O zamiast myśleć o epidemiach zaczęło myśleć o dupie. A co najgorsze, o dupie małych dzieci. To te komunistyczne świnie i zwyrodnialcy zmajstrowali te chore standardy wychowania seksualnego dla dzieci z nauką masturbacji w wieku czterech lat, które gdyby zostały wprowadzone w Polsce, to zrobiłyby większe szkody niż korona. Z tego powodu, że korona zabija starszych, a te standardy zabiłyby umysły dzieci, przyszłości naszego narodu. Już rok temu krytykowałem W H O, już rok temu wiedziałem, że siedzi tam banda zwyrodniałych marksistów, ale wtedy mój film o wychowaniu seksualnym według standardów W H O zaatakowało co najmniej kilku światłych psychologów, mówiących o tym, jaki to ja jestem głupi, że nie rozumiem tych standardów, tej masturbacji od wczesnego dzieciństwa i jakie to W H O jest genialne i nieomylne w tym, co robi. Lewacy, jak tak kochacie to pieprzone W H O, to teraz żryjcie koronę od W H O.
Cieszcie się kolejnym wspaniałym darem, jaki przyniósł światu komunizm. Jak ja nienawidzę tego zjebanego komunistycznego ustroju. W Chinach stało się w kwestiach proceduralnych dokładnie to samo co w Czarnobylu. Najpierw władza robi idiotyczny eksperyment, tworząc wirusa, tak jak w Czarnobylu idiotyczny eksperyment ze zwiększaniem mocy elektrowni. Potem wszystko trafia szlag, a partia komunistyczna, jak to partia komunistyczna, zamiast działać tak jak cywilizowany kraj, czyli pięć minut po katastrofie wszyscy o tym wiedzą, a reszta świata przysyła ekspertów i pomoc w zwalczaniu skutków, tak jak na przykład po katastrofie w Japonii, to nie, tutaj tak być nie może, bo komunistyczna władza jest nieomylna jak sam Lenin. Ta władza nie popełnia błędów, więc wszystko zostaje zatuszowane. Nic się nie stało, nie ma żadnej choroby, a jak jest, to przecież to tylko zwykła grypa. A cała sprawa się sypie dopiero jak trupy zaczynają się walać po ulicach chińskich miast. Ale i wtedy komunista z W H O uspokaja świat, że to nic takiego, że nic się nie dzieje, wszystko w porządku i nie ma się co temu dziwić, skoro szef W H O Tedros Adhanom walczył z bronią w ręku za komunizm, był gotów zabijać i umrzeć za komunizm. To niech się nikt do jasnej cholery nie dziwi, że za wszelką cenę bronił chińskiej partii komunistycznej, za cenę zdrowia i życia mieszkańców całego świata, za cenę zniszczonych gospodarek. W H O i Komunistyczna Partia Chin są odpowiedzialni za to, co się teraz dzieje na świecie. I Chinom raczej nikt zbyt wiele nie może zrobić, by ponieśli za to odpowiedzialność. No chyba że wszystkie poszkodowane kraje solidarnie będą się domagać odszkodowań i grozić całkowitym wstrzymaniem importu chińskich produktów. O ile to w tych czasach jest w ogóle możliwe. Na pewno nie na tą chwilę, gdy przez pieprzonych ekologów walczących z C O dwa cała produkcja Europy odbywa się w Chinach. Że teraz bez nich nie mamy nawet zjebanych papierowych maseczek, a co dopiero gadać o respiratorach. Bez Chin nie możemy produkować leków i jesteśmy na ich łasce. Więc jak będziesz zdychać na koronę bez respiratora i leków, to podziękuj Grecie Thunberg i innym sukinsynom od Zielonego Ładu, dwutlenku węgla i wszystkich ekofanaberii, które zabiły produkcję w Europie. Greta Thunberg jest największym na świecie agentem i działaczem na rzecz komunistycznych Chin, choć ona i jej wyznawcy są tak głupi, że nawet tego nie widzą. Jakie są osiągnięcia europejskiej ekologii? Żadne, co więcej jest szkodliwa dla przyrody, bo to, co mogło być produkowane w Europie w cywilizowanych warunkach, jest teraz produkowane w Chinach przy o wiele większym zanieczyszczeniu środowiska, bo tam nikt nie patrzy na C O dwa, na filtry na kominach, ani na to, co wylewa do rzeki. Za każdą tonę emisji zlikwidowaną w Europie zyskujemy dwie tony chińskiej emisji. Dodatkowo każda produkcja przeniesiona z Europy to nowe miejsca w chińskich obozach pracy. Greta Thunberg swoim działaniem niszczy Europę i wspiera chińskie obozy niewolniczej pracy. Więc jak to się skończy, zapamiętaj raz na zawsze. Lepiej dopłać i kup polskie zamiast chińskiego, bo inaczej twoje dzieci staną się chińskimi niewolnikami w stu procentach zależnymi od tego, co produkują Chiny.
A wracając do W H O, to właśnie udowodnili, że są do niczego niepotrzebni światu. Co więcej, są dla świata niebezpieczni. Wybuch epidemii, która teraz tak nam doskwiera, w te słoneczne dni spędzane w domu, epidemii, która tak zepsuje nadchodzące święta, epidemii, która zniszczyła zdrowie i odebrała życie tak wielu ludziom, to wina w równym stopniu komunistycznych Chin i komunistycznego W H O. I jako Polska powinniśmy natychmiast wstrzymać składkę na to szkodliwe dla świata gówno. I cały ten syf powinien zostać rozwiązany, zniszczony i zaorany. A co do pana Tedrosa Adhanoma, tego co kiedyś biegał z karabinem w imię światowej rewolucji komunistycznej, a teraz jest szefem W H O, to z winy tego oto pana zachorowało na tą chwilę prawie półtorej miliona ludzi i niedługo ilość zmarłych przekroczy sto tysięcy, a ten dalej siedzi i grzeje stołek szefa W H O, a powinien już siedzieć w Hadze, w tym samym miejscu, w którym siedział Miloszewicz i odpowiadać za ukrywanie prawdy, które sprowadziło na świat katastrofę. Takie straty, taka ilość ofiar. Koleś powinien odpowiadać jak za zbrodnie wojenne. Ale jeśli Ameryka go nie oskarży, to nikt go nie oskarży. Więc panie prezydencie Trump, błagam pana, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Wsadź pan tego komucha do pierdla za to, co zrobił Ameryce, za to, co zrobił Europie i za to, co zrobił światu. A Europa niech lepiej skończy z ekopojebaństwem, dwutlenkiem węgla i innymi ekoograniczeniami, które już oprócz przemysłu zaczęły jak rak atakować również rolnictwo. Koronawirus to tak naprawdę malutki kryzys, a już obnażył niemoc produkcyjną Europy, niezdolność do samodzielnego funkcjonowania Europy. A gdyby przyszła wojna, gdyby Chiny i Rosja zaatakowały, to co zrobimy bez przemysłu? Będziemy z nimi walczyć czołgami i samolotami ze szwedzkiego drewna? Przecież w przypadku wojny, choćby z samą Rosją, ten europejski burder rozleci się jak stary wychodek. A co się stanie, gdy wybuchnie jeden z kilkunastu superwulkanów? Pyły zasłonią słońce i nastanie kilkunastomiesięczna zima. A ekologom wcześniej uda się zakazać produkcji mięsa. Wtedy wszyscy zdechniemy z głodu. Zresztą podczas wojny, jeśli nie będziemy mieli rozwiniętej produkcji zwierzęcej, również momentalnie będziemy zdychać z głodu. A jeśli ocalimy produkcję zwierzęcą, to najpierw zjemy zwierzęta, a potem z głodu zjemy zapasy paszy dla tych zwierząt i przeżyjemy kilkakrotnie dłużej, niż gdy chorzy psychopaci zakażą lub ograniczą produkcję mięsa. Koronawirus przypomniał nam, że świat nie jest bajką Disneya dla pięciolatków i trzeba także brać pod uwagę prawdziwe zagrożenia. I jeśli Europa to zrozumie i z powrotem przełączy się z lewackiej pseudoekologii na produkcję, to szybko nadrobimy braki i sobie poradzimy. Jeśli jednak wygra myślenie takie, jak już widzę na filmach typu, że koronawirus jest dobry i teraz kara nas za to, że ludzie niszczą ziemię i Europa dalej będzie szła tą drogą, drogą redukcji przemysłu i niszczenia rolnictwa, to bądźcie pewni, w najlepszym wypadku za jedno pokolenie Europejczycy będą już tylko robolami w chińskich fabrykach, a w najgorszym po prostu będziemy zdychać z głodu. Ekokomuna to najgorszy rak Europy i teraz przyszedł czas, by pokonać tego raka i uwolnić prawdziwy potencjał Europy i przede wszystkim Polski.
Eko, komuna albo życie. Wybór należy do nas wszystkich. Dzięki za uwagę i proszę o wsparcie kanału jakąś wolną złotówką, bo jak wiecie, YouTube już dawno mi nie płaci. Proszę też o udostępniania i lajki, gdyż YouTube ogranicza zasięgi moich filmów. Dziękuję.